Pararararara, parara, parara, parara. Piosenka jest dobra na wszystko. Piosenka na drogę za śliską. Piosenka na stopę za niską. Piosenka podniesie ci ją. Pararara.
Piosenka to sposób.
Teatr Sztuk Wielu to nie tylko szkoła zajmująca się profesjonalnym treningiem artystycznym, ale również miejsce, w którym duży nacisk kładzie się na wrażliwość, na edukację kulturalną i pielęgnując tę wrażliwość, tę edukację, cały zespół teatru postanowił stworzyć przepiękny spektakl wraz z uczniami najmłodszymi TSW, czyli z grupami juniorskimi, a będzie to spektakl oparty na piosenkach kabaretu Starszych Panów.
Piosenka canzona das Lied. Pararararara.
Raz, dwa i...
To jest kot, to jest pies, to jest dom. To jest kot, to jest pies, to jest dom.
Zastanawiałam się, bo teksty Jeremiego Przybory i Jerzego Wasowskiego, które zostały napisane, no niektóre z nich już ponad 40 lat temu, czy one będą aktualne i czy one dotrą do młodzieży, do grupy E i do grupy F.
To jest pies, to jest dom. To jest kot, to jest...
No dzieciaki się uchachały, ubawiły, bo okazało się, że wcale to nie jest takie nieczytelne i że pomimo tego, że niektóre słowa trzeba było wytłumaczyć z języka polskiego jeszcze raz na język polski, to no, dzieciaki rozumiały, bawiły się bardzo dobrze przy czytaniu, przy śpiewaniu tych tekstów.
Nie, on upadł na ziemię!
Tak, ja tej głupawy nie opanuję, boję się.
My jesteśmy tanie, dranie, dranie, tanie, niesłychanie, nie potrzeba mnożyć zdań, by wykazać, czym dla pań i dla panów tani drań. Esta, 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 esta.
Zakopanie trupa w porcie, zakładanie myszy w torcie, jedzenie córki w poście, uczynienie dziurki w moście.
Na dzisiejszych zajęciach udało nam się połączyć obydwie grupy E i F. No i to było duże osiągnięcie, że to się powiodło, bo nagle ich się zrobiło bardzo, bardzo dużo i musieli się razem zgrać, musieli razem pracować i to było bardzo fajne, że to się powiodło.
Potrzeba mnożyć zdań, by powiedzieć, czym dla pań i dla panów tani drań.
Do widzenia.
W czasie deszczu dzieci się nudzą, to ogólnie znana rzecz. Choć mniej brudzą się i mniej trudzą się, ale strasznie nudzą się w deszcz. Milusi,
W czasie deszczu dzieci się nudzą, to ogólnie znana rzecz. Choć mniej brudzą się, mniej trudzą się, ale strasznie nudzą się w deszcz.
Milusi.